Mata, którą nazywamy tkaniną betonową, a jej techniczne nazewnictwo wnosi maty włóknisto-cementowe, ma wszelorakie i bardzo szerokie zastosowanie. Natomiast w sytuacjach, gdy nasz kraj, szczególnie w ostatnich latach, dotykają różnego rodzaju kataklizmy, a szczególnie powodzie, w tym zakresie ma znaczące zastosowanie, ponieważ ze względu na swoje właściwości wytrzymałościowe i nieprzewodzące w żadnym stopniu wilgoci, może być wykorzystywana do zabezpieczenia wałów przeciwpowodziowych, które nie namiękną, nie nasączą się wodą, nie rozmyją się, no i dzięki temu może być uratowanych setki, tysiące właścicieli gospodarstw rolnych, wielu mieszkańców miast i wsi może ten kataklizm nie dotknąć. A władze samorządowe i administracyjne mogą zaoszczędzić olbrzymie pieniądze, które wydają na skutki, na likwidację skutków tychże powodzi czy tam innych kataklizmów. Ale to nie jedyne zastosowanie maty, ponieważ te maty mogą być doskonale zastosowane w melioracji do różnego rodzaju rowów melioracyjnych, które później nie wymagają konserwacji, są bardzo trwałe, bardzo łatwe w utrzymaniu. Mogą być zastosowane do składowisk na różne odpady ekologiczne, nieekologiczne, jak również mogą być zastosowane jako wykładzina zewnętrzna powierzchni magazynowych, po którym porusza się ciężki sprzęt, zarówno w miejscach zadaszonych, jak i na otwartych przestrzeniach. To są podstawowe zastosowania tej tkaniny. No, tych zastosowań można jeszcze bardzo, bardzo dużo znaleźć, ze względu na to, że tkanina jest pokryta z zewnątrz włóknem polifoliowym, nieścieralnym, po którym może poruszać się ciężki sprzęt i to nie ulega zniszczeniu, a pod spodem zabezpieczona podwójną warstwą PCV, która absolutnie ma zero przepuszczalności wilgoci i może również stanowić jako warstwę ochronną. Nie mam mini rolki z tkaniną, takie rolki do ręcznego przenoszenia, tutaj Państwo widzicie, ona waży około 120-130 kg. Natomiast do dużych powierzchni, gdzie wykładamy place, są to rolki dwutonowe, które do użycia jest potrzebny dźwig. Na zdjęciu tam na dole widzimy taką dużą rolkę. Gdybym mógł zaprezentować, to bym pokazał Państwu, w jaki sposób szybko, błyskawicznie można to rozwijać. Nie mam takiej mini rolki, ale możemy sobie wyobrazić, że kładziemy obok szeregowo jedną rolkę, właśnie taką 10-12 metrową, obok drugą. Wystarczy rozciąć opakowanie i ta rolka sama się rozwinie na dół i może się rozwijać w wodzie, twardieje równie dobrze w wodzie jak bez wody. Wystarczy to polać wodą, używając wody z koryta rzecznego, morskiej lub z jakiegokolwiek innego zbiornika wodnego i po 16 godzinach mamy to wszystko utwardzone i na 20 lat zabezpieczone.
Także jest bardzo łatwe. Są również sposoby łączenia, tam gdzie wymagana jest super szczelność i dokładność przy składowiskach odpadów nieekologicznych, więc możemy łączyć te tkaniny poprzez sklejanie lub zgrzewanie. Są różne metody łączenia, jeśli musi być zabezpieczona całkowita szczelność. Jako polski przedstawiciel firmy Concrete Canvas wyrażam wielkie zadowolenie, że komisja konkursowa targowa uhonorowała nas tym wysokim wyróżnieniem, ale to podziękowanie dla komisji chciałbym przede wszystkim wyrazić właśnie w imieniu tych polskich właścicieli gospodarstw rolnych, mieszkańców polskich, ponieważ, tak wcześniej wspomniałem, to od nich powinny iść te podziękowania, bo jeśli władze samorządowe i administracyjne uznają za stosowne zastosować ten produkt, to po prostu oni będą przede wszystkim dziękować za to, że ich gospodarstwa będą bezpieczne.